Sejm uchwalił budżet Polski na 2014 rok. Zdaniem premiera budżet jest oszczędnościowy, a jednocześnie podtrzymuje szanse rozwojowe. Można oczywiście narzekać. Oszczędnościowy dla nas, a rozwojowy dla administracji urzędniczej. My będziemy oszczędzać, a administracja zachowa szansę na rozwój. Szkoda tylko, że przez te oszczędności odrzucili propozycję ministra sportu i nie zbudują dla nas sztucznego jeziora na Kasprowym. Łotry. No, niektórzy, a takich nie brak, się burzą, że niech administracja publiczna zacznie od siebie i da nam przykład, jak oszczędzać mamy. I cytują takie współczesne staropolskie przysłowie, które wczoraj wymyśliłem: ryba oszczędza od głowy. Jakże się mylą. Jakże się mylą. Budżet jest dobry. Premier przecież tłumaczy, że w obecnej złożonej sytuacji bieżącej, jaka się wytworzyła z winy określonych kół, zbliżonych do kręgów reprezentujących wiadome środowiska, jest tak, jak jest. I musimy to sprytnie obejść. Dlatego oszczędności nie dotyczą administracji, a to dla naszego finansowego dobra. Tak, tak, bo skoro administracja rozdziela pieniądze, to im większa jest administracja publiczna, tym więcej pieniędzy będzie się rozdzielać, prawda? No to logiczne jest. Dlatego nie narzekajmy na budżet, ale zaśpiewajmy sobie: jeszcze Polska nie zginęła, póki oszczędzamy, co nam w podatkach zabrano, tego już nie mamy. Marsz, marsz, bo jak ktoś stoi w miejscu, to się nie porusza i nie może oszczędzać. <laughs> Ma się te przemyślenia, nie?